Mam zaszczyt dla portalu Łowicz24.eu porozmawiać dzisiaj, a rzecz dzieje się w piątek, 28 marca, przed gimnazjum w Domaniewicach z mistrzem olimpijskim i brązowym medalistą olimpijskim, panem Zbigniewem Bródką, i z jego trenerem, pierwszym trenerem, opiekunem i animatorem sportu, opiekunem sportowej młodzieży, animatorem sportu w Domaniewicach i nie tylko, panem Mieczysławem Szymajdą. Pozwoli pan, panie Mieczysławie, że rozpocznę od mistrza.
Proszę bardzo.
Panie Zbyszku, no gratulacje już od nas były, od wszystkich tych gratulacji bardzo słusznych się nazbierało. Oby to trwało jeszcze przez parę ładnych lat. Okazję do takiego aplauzu, choć oczywiście nie co roku są Igrzyska Olimpijskie, to jest jasne. Jest pan piątym olimpijczykiem z ziemi łowickiej, a pierwszym, który zdobył medal, a właściwie to od razu dwa medale, złoty i brązowy. Także jeszcze raz serdecznie gratuluję w imieniu wszystkich łowiczaków.
Dziękuję oczywiście bardzo za gratulacje, za to wszystko, bo tutaj miałem gorące przywitanie, które ze względu nawet, można powiedzieć, niejako zdrowotnych nie mogłem w pełni celebrować, ale było bardzo miło. Wracając do medali, na pewno była to rzecz wielka, wielkie przeżycie dla mnie i myślę, że to i dla całego społeczeństwa, także mam nadzieję, że przyjdzie mi walczyć o kolejne krążki na kolejnych igrzyskach w Pjongczang. Miejmy też nadzieję, że powstanie ta upragniona hala w Polsce i będziemy mogli przygotowywać się niejako w domu. Mam nadzieję właśnie, że to wszystko się w odpowiedni sposób poukłada i będziemy mogli walczyć o kolejne medale.
No, tematów, które chciałoby się poruszyć w rozmowie z panami, jest bardzo wiele, ale jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna zaległość. Chciałem panu bardzo serdecznie podziękować za to, że znalazł pan w Soczi troszkę czasu, żeby pisać dziennik, dzielić się refleksjami, spostrzeżeniami dla czytelników portalu Łowicz24.eu.
Było to dla mnie przyjemne, rzeczywiście, na ile miałem możliwości czasowe. Chciałem przekazać jakieś informacje, myślę, że takie nietypowe, bo od środka. Dziękuję również za zainteresowanie z Pana strony i myślę, że wszyscy na tym skorzystaliśmy, mogliśmy niejako przeżywać te igrzyska z nieco innej strony, dlatego było mi bardzo miło.
Pozwoli pan, że teraz zapytam o kilka spraw pana Mieczysława. Panie Mieczysławie, no dobrze wiem, że przed tymi Igrzyskami Olimpijskimi w Soczi, a i jeszcze w latach poprzednich wiele osób i tu w Domaniewicach, i w Łowiczu mówiło: panie Mieczysławie albo Mieciu, po co ci to? Po co ci to? Teraz piersi stają w piersi w szeregu do gratulacji, no, piersi do odznaczeń nie wypinają, bo odznaczenia są dla pana Zbyszka, ale ojców sukcesu jak zawsze jest wielu.
Na pewno jest ich bardzo wielu. Ja czuję się na tyle tym ojcem sukcesu, no, na ile rzeczywiście dokonałem jakąś tam, zrobiłem pracę w stosunku do Zbyszka i Zbyszek wspólnie ze mną. Także reszta to mnie tak może mniej interesuje, nie chcę się bawić w tą politykę. Chcę, żeby ta rzeczywistość, która się dokonała, była naturalną. Tutaj w środowisku mi się wydaje, że wiele ludzi to teraz bardziej zauważyło. Jestem może troszkę dalej od Domaniewic, powiedzmy jak teraz w Końskich czy w Łodzi. Wszyscy wiedzą, że ta robota była ciężka, że wyszedł człowiek z obiektu no, takiego naprawdę szarego, można powiedzieć, wykonywanego własną pracą. Na pewno w kraju jest wiele lodowisk, powiedzmy hokejowych, kilka torów jest. Nie wyszedł człowiek, jeśli chodzi o zdobycie złotego medalu i brązowego w drużynie z tamtych obiektów, tylko akurat z Domaniewic. Także dla mnie jest to no, coś wielkiego i uważam, że dla Zbyszka też.
Na pewno była to niesamowita promocja, jeśli chodzi o samo rozpropagowanie nazwy Domaniewice, nazwy Łowicz. Panie Zbyszku, wrócę do pana. No, cały świat, cały sportowy świat, można powiedzieć, ten, który interesuje się sportami zimowymi, czyli bardziej półkula północna globu niż południowa, podziwiał pana, no nie tylko za ten złoty medal, bo to jest jakby oczywiste, medali do rozdzielenia na igrzyskach jest wiele. Natomiast za to, że pan, mając tak siermiężne warunki, dojechał na panczenach na ten sportowy Olimp. W Holandii nawet podobno powstał dowcip, że teraz jak będą budować lodowiska, to raczej przy remizach strażackich czy przy strażnicach, zależy jak się to określi.
Dokładnie, nie ukrywam, że droga była bardzo ciężka i wymagająca wiele trudu włożonego nie tylko w mojej osoby, bo tak naprawdę wiele, wiele osób się przyczyniło. Tak jak wspominaliśmy, ojców sukcesu jest zawsze wielu. Jednak w moim przypadku w jakiś sposób to się sprawdza, już zaczynając tutaj od trenera Mieczysława, który nauczył mnie jeździć na łyżwach i ukierunkował w tym odpowiedni sposób. Tak pokrótce mogę tylko po prostu powiedzieć, że było wielu trenerów po drodze, którzy mieli wpływ na tą karierę, ale tutaj trener Mieczysław mnie ukierunkował. Następnie trafiłem na długi tor, gdzie trafiłem pod skrzydła Krzysztofa Niedźwieckiego, nauczył mnie tych pierwszych kroków na torze długim. Po czym przejął kadrę Wiesław Kmiecik i bezpośrednio współpracowaliśmy w ostatnich 4 latach, także tym trenerom również się należą wielki, wielki szacunek i na pewno mają swój wkład znaczący w mój sukces. Tak jak tutaj pan nawiązał do Państwowej Straży Pożarnej, był to kluczowy moment, kiedy pojawiłem się w służbie, kiedy to właśnie Państwowa Straż wyciągnęła rękę, i pomogła praktycznie w tworzeniu mojej drogi sportowej połączonej właśnie z pracą zawodową i to było istotne, ponieważ gdybym wówczas nie trafił do służby, pewnie bym zakończył karierę, także było to bardzo ważne. Wszystko się poukładało w odpowiednią całość i mogliśmy zdobyć ten wielki medal w Soczi i cieszymy się teraz całą Polską. Wszyscy są dumni, jednak praca była niejako siemierżnicza, niejako
No katorżnicza na pewno w jakimś sensie.
katorżnicza, dokładnie. Myślę, że kosztowała nas bardzo dużo wyrzeczeń. Tutaj jeszcze mam na myśli moją rodzinę, która cały czas jak gdyby musi cierpieć w jakiś sposób, ponieważ nie ma nas w domu, nie możemy trenować na obiektach w Polsce. No i musimy sobie radzić w ten sposób, a nie inny. Mam nadzieję, że to się zmieni i no liczę na to, że do kolejnych igrzysk będziemy mogli się przygotować w nieco lepszych warunkach.
Ja się bardzo cieszę i pewnie wszyscy się cieszymy, że pan ma bardzo fajną, kochającą się rodzinę, żonę, dwie córeczki i zresztą tutaj nawet tym się pan wyróżnia pośród innych medalistów olimpijskich czy pośród innych olimpijczyków polskich, no bo nikomu niczego nie wytykając, Kamil Stoch ledwie ożeniony, Justyna Kowalczyk na razie samotna, nie mają i nie mieli w swoich przygotowaniach tylu obciążeń, no, które pan miał, bo jednak mimo wszystko wiadomo, że za rodziną się tęskni, o rodzinę się dba, a to też pochłania troszkę czasu.
Dokładnie, jednak ja podchodzę do tego w ten sposób, że mam dodatkowe motywacje i tak naprawdę robię to dla nich niejako. Myślę, że jest wiele wyrzeczeń, o których tutaj wspominałem, ale są po prostu cele i osoby, które na to czekają, żeby to wszystko wyszło w odpowiedni sposób i żebyśmy osiągnęli ten właściwy cel, jakim postanowiłem sobie, że będzie to medal olimpijski, że jest złoto. Nawet mi się to nie śniło. W tym momencie mogę tylko się cieszyć z tego i tak naprawdę celebrować, bo do kolejnych igrzysk 4 lata będziemy musieli zrobić kolejne przygotowania, kolejną pracę, ale tak naprawdę właśnie sprawdzian kolejny olimpijski jest dopiero za 4 lata, więc to złoto olimpijskie będzie w moich rękach i to jest najważniejsze.
Pytanie do obu panów. Zwykle tak jest, że wielkie, takie spektakularne sukcesy sportowe pociągają za sobą zainteresowanie dzieci, młodzieży tą właśnie dyscypliną sportu. Mam nadzieję, że tutaj w Domaniewicach, w ogóle w Łowiczu, na ziemi łowickiej, po tych sukcesach pana Zbyszka jest czy będzie podobnie. No ale do tego też potrzeba choćby minimum warunków do uprawiania tego sportu.
No minimum warunków. Na razie to zostajemy na tym, co było i nie wiem, jak będzie dalej, bo jeżeli wiem, że sam, no nawet może wspólnie ze Zbyszkiem tutaj nie ruszymy tematu, co będziemy chcieli zrobić, bo jeśli nie zrobimy tej próby, to wtedy my jesteśmy przegrani. Ale tą próbę próbujemy podjąć, wkrótce będziemy podejmować rozmowy. W Domaniewicach będziemy chcieli coś naprawdę zrobić, żeby poprawić te warunki. Takie małe też, można powiedzieć, sztuczne lodowisko rozmiarów hokejowych, żeby powstało zadaszone i to już by nas tutaj naprawdę satysfakcjonowało, patrząc na nasze tutaj warunki, bo pozostałe warunki to mamy naprawdę dobre, a brakuje tego lodowiska, można powiedzieć, jeszcze tutaj. Poza tym to lodowisko były przy szkole, także ja jestem nauczony tego, że obiekty wszystkie powinny sportowe powstawać przy szkołach, uczelniach i na pewno wtedy są wykorzystane, a jeżeli by to było budowane gdzieś w oddali, bo tak jest w Polsce, są budowane i niekorzystane, takie pieniądze byłyby wyrzucone. Zobaczymy, czy nam to się uda tutaj. Co jeszcze mogę dodać do osoby Zbyszka tutaj, do sukcesu? Na pewno to, co się dzieje na sali obecnie w postaci jeżdżenia na rolkach, jest dużo, dużo większe zainteresowanie. Mogę tu powiedzieć o rocznikach takich 4 lata do 10. Niekiedy na tej sali jest ich około 20. I z tego materiału coś tutaj może wypłynąć, także z tego jestem zadowolony. Zobaczymy, na ile wytrwają. Ja, może i oni, bo to wspólne trwanie musi być.
Czy uważacie panowie, że takie sztuczne lodowisko, ewentualnie przykryte wiatą, no bo to by wydłużyło sezon istotnie, i nie mówimy jeszcze o hali, bo to jest dosyć kosztowne i duże przedsięwzięcie, właśnie w Domaniewicach, a nie w Łowiczu, miałoby większy sens? Czy wtedy mogłaby młodzież z okolicznych gmin, z samego Łowicza, czy z Głowna, ze Strykowa, no z tych wszystkich miast i miejscowości i wiosek okolicznych korzystać? Byłoby to do załatwienia w jakiś sposób.
To znaczy, wydaje mi się, że my mamy tutaj największe tradycje, jeżeli chodzi o Domaniewice, tak i klub, który tutaj trener prowadzi, dlatego ja wiem, jak to wyglądało w poprzednich latach, kiedy był lód naturalny, przyjeżdżało tutaj setki ludzi po prostu pojeździć na łyżwach, także nie tylko na potrzeby klubu, bo to jest również ważne w tym momencie, kiedy ta motywacja jest dość wysoka, ponieważ mamy sukces i mamy ten sukces tutaj w Domaniewicach, ale dla po prostu zwykłego człowieka, który przyjdzie pojeździć na łyżwach rekreacyjnie, po prostu będzie się bawił tymi łyżwami. Myślę, że przesłanki ku temu są nie bezpodstawne, także nawet tutaj myślę, że środowisko byłoby zainteresowane. Mogę wspomnieć słowa prezesa Jana Dąbrowskiego z Okręgowej Mleczarni W Łowiczu, który zadeklarował, bo były obawy o prąd, o koszty prądu takiego obiektu, który zadeklarował, że pokryją te koszty, jeżeli powstanie taki biały orlik w Domaniewicach do następnych igrzysk. Także myślę, że po prostu wspólnymi siłami jesteśmy w stanie stworzyć taki obiekt, który będzie służył tutaj dla wszystkich.
Czyli całemu społeczeństwu całego powiatu łowickiego.
Dokładnie.
Ja dodam jeszcze, że dlaczego tylko dachem przykryty? Wtedy by to było może najtaniej po prostu wprowadzić w użytkowanie. Wiadomo, że będzie można wtedy wyłączyć powiedzmy dopływ prądu, jeśli jest, natura na to pozwala, czyli trochę mrozu jest. I tylko tutaj tym najtańszym właśnie wykorzystywaniem, jeśli chodzi o koszty, no, korzystać z tego lodowiska. A jeśli chodzi o frekwencję, to właśnie to, co Zbyszek powiedział, były duże frekwencje na tym naszym lodowisku naturalnym, cieszyło się też mocno i uważam, że ze względu nawet na popularność i tradycję powinno być to u nas. Sądzę, że nawet z takich wstępnych rozmów tutaj z mieszkańcami to chcą, żeby właśnie u nas to powstało.
Z tego, co się nie mylę, tak właśnie zrobiono w Sanoku i to już chyba ze 20-30 lat temu, kiedy sztuczne lodowisko najpierw przykryto wiatą. Sanok jest niewiele większym miastem od Łowicza, 40 tysięcy, Łowicz 30 tysięcy i powiaty też są wielkościowo, <clears throat> ludnościowo do siebie podobne, więc może warto byłoby, żeby ktoś z władz, ktoś z decydentów przyjechał się do Sanoka. To nie jest zagraniczna wycieczka i zapytał, jak to się robi, żeby uniknąć, powiedzmy, błędów na własnym podwórku.
To znaczy, my pamiętamy, Zbyszek też na tym lodowisku zadaszonym w Sanoku jeździł. Oni to użytkowali naprawdę dużymi kosztami, bo powiem, że przy temperaturze plus 38, nawet do 40, jeździliśmy tam w koszulkach na tym lodowisku. Pewnie, że w takim miejscu nasłonecznionym, gdzie słońce tam dochodziło, to były roztapiania tego lodu, ale na pewno to kosztowało ich bardzo dużo. Zrezygnowali z tego sztucznego lodowiska pod wiatą, pobudowali sobie halę. Ale ja wiem, ja bym tak nawet tam, nie to, że trzeba tam jechać do nich, bo tutaj to, co my zrobimy w tym kierunku, też jesteśmy, mi się wydaje, trochę posiadamy wiedzy, a resztę trzeba nabyć nawet tutaj w naszych samorządzie gminnym, później w wojewódzkim i to koło jakoś zakręcić.
Nie wysyłam tam pana, panie ministrze, tylko władzę.
Tak, tak, ja rozumiem, że nie nas tutaj i nie mnie. Wydaje mi się, że to, co będziemy mogli wspólnie ze Zbyszkiem, to tutaj z władzami porozmawiamy i tutaj będziemy no, starali się przekonać i też obrać drogę taką, żeby to powstało.
Jak już mówimy o obiektach sportowych, no to oczywiście bardzo wiele, zresztą tutaj w tej sali gimnastycznej czasem troszkę się czułem rozbawiony, kiedy tutaj obiecywano gruszki na wierzbie ze strony parlamentarzystów, bo trzeba na sprawę patrzeć realnie. Ale przechodząc do spraw bardziej ogólnopolskich, bo panowie przecież jesteście tym równie zainteresowani, No, ja osobiście uważam, że stać powinno nas być na to, żeby przykryć dachem dwa istniejące sztuczne tory lodowe. Osobiście uważam, że Warszawa i Zakopane to byłoby chyba na dzisiaj no, optimum, bo Warszawa to masowość gwarantuje, prawda, i jakby ekonomiczność takiego przedsięwzięcia, natomiast Zakopane byłoby najwyżej położonym, jest najwyżej położonym, znaczy ono nie jest najwyżej położonym torem w Europie, ale byłoby najwyżej położonym krytym torem w Europie, a to ściągałoby również do nas zawodników z innych państw na treningi.
Myślę, że to by było idealne rozwiązanie, tak naprawdę takie maksimum, które moglibyśmy na obecną chwilę zrobić, ale również realne, bo to nie są jakieś wielkie koszty, tak naprawdę są to dwa obiekty, które funkcjonują, które mogą być dostępne dla łyżwiarzy szybkich przez cały okres przygotowań, czyli przykładowo od września do marca, tak, i może korzystać z tych obiektów również cała społeczność, tak. Jeżeli chodzi o tor w Zakopanem, jest torem bardzo szybkim, tylko właśnie warunki atmosferyczne nie zawsze pozwalają na bardzo dobre wyniki. Ja w ostatnich mistrzostwach Polski wyrównałem swój rekord życiowy w warunkach dość, dość ciężkich na 500 metrów, także lód potrafi być tam bardzo szybki i jeżeli by byłaby tam hala, myślę, że ściągnęłaby to tutaj masę ludzi, masę łyżwiarzy z całej Europy, chętnie by przyjechali w nowe miejsce, myślę dość ciekawe i poza łyżwiarską można byłoby po prostu też odpocząć w Zakopanem, bo jest też świetne miejsce. A jeżeli chodzi o obiekt w Warszawie, na pewno obiekt, który by jest w centrum kraju, jest dostęp do lotniska. Mamy możliwości zorganizowania wielkich imprez, jest to wtedy myślę, że dużo łatwiejsze i poza tym no, taki obiekt w Warszawie już się cieszy dużym zainteresowaniem, będąc w takim stanie, jakim jest, a jeżeli by był odnowiony, myślę, że na pewno wiele osób by chętnie przyszło na łyżwy i przy okazji coś jeszcze po prostu skorzystało oprócz łyżwiarstwa, tak?
Nie chcę przeciągać tej rozmowy, ale panowie, na koniec, jakieś wasze takie przesłanie dla mieszkańców Łowicza Ziemi Łowickiej. Może od pana Zbyszka zacznę.
To znaczy ja chciałbym zachęcić tutaj osoby decydujące i osoby, które mają wpływ które mogą pomóc w budowie Białego Orlika tutaj w Domaniewicach, ponieważ wywodzę się z Domaniewic, mieszkam obecnie w Domaniewicach, aby taki obiekt powstał w Domaniewicach i chciałbym, próbowałbym nauczyć kolejnych łyżwiarzy i pomóc w wychowaniu kolejnych olimpijczyków.
Ja dodam jeszcze może tylko tyle, że pan Zbyszek, o czym mało kto może wie, bo mówi się strażak, strażak, ale pan Zbyszek skończył dwa kierunki studiów. Jak się nie mylę, wychowanie fizyczne i fizjoterapię.
To tak tylko jeszcze
Znaczy jeszcze mam uprawnienia trenerskie w zakresie nauczania właśnie wychowania fizycznego, łyżwiarstwa szybkiego, tak? Także myślę, że mógłbym to w jakiś sposób też sprzedać, czy też po prostu pomóc potencjalnym łyżwiarzom w ich karierze sportowej.
szkolny dzwonek również dla nas, więc jeszcze pan Mieczysław.
Dla mnie co do powstawania torów to jest podobne myśli to co Zbyszek tutaj, ale nie widzę też przeszkód, jeśli samorządy wojewódzkie, na przykład łódzki i powiedzmy w Sanoku też mają tor odkryty, jeśli starczy im tam pieniędzy, też niech przykrywają, niech jeżdżą i jeżeli by to było z efektem, no to też byłoby fajnie. W co wiem, że jest naprawdę bardzo ciężko utrzymać taki tor lodowy pod dachem i czy stać ich będzie, to też nie wiadomo. No, oni by chcieli, ale nie jest to takie łatwe, tak jak i my chcemy, nawet żeby powstało to nasze takie lodowisko hokejowe, też nam będzie, wiem, że ciężko i ciężko potem będzie utrzymywać. No.
Ja z tym Sanokiem może tylko wyjaśnię na koniec, tak ten Sanok nam to akurat wszedł, że nie wszyscy może wiedzą, ale w Sanoku są dwa sztuczne lodowiska. Jedno do hokeja, które już jest halą, a drugie to jest tor do jazdy szybkiej na lodzie. Panowie, bardzo wam serdecznie dziękuję za tę rozmowę, za podzielenie się swoimi refleksjami, uwagami z portalem Łowicz24.eu. Dziękuję również Państwu za cierpliwość i za wysłuchanie i obejrzenie tej rozmowy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.